Cześć! Tutaj my trzy!
Tutaj.
Witajcie na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy w grę To czy to. I w ten sposób sprawdzimy, czy może myślimy tak samo.
Albo nawet identycznie. Zasady są bardzo proste. Mamy dwie opcje i po prostu spośród nich musimy wybrać tą jedną, która nam najbardziej pasuje.
I właśnie w ten sposób wy również będziecie mogli się dowiedzieć nowych informacji o nas. No więc co?
Zapraszamy do oglądania!
Zaczynamy!
Ma!
Netflix czy kino?
Ja nie umiem pisać. Okej.
Chociaż trzy.
Już? Trzy, cztery.
Cztery. Netflix.
Netflix?
Netflix.
Netflix.
Ale to bardzo zależy w sumie od humoru.
No bo jest...
A u mnie nie.
No bo wiecie, jesteście tak sami w sumie w domku, sobie siedzicie wygodnie w ogóle.
Zawsze Netflix.
Ja czasami mam po prostu taką ochotę, że bardzo lubię kina i bardzo lubię chodzić do kin, ale no czasami po
To tak kameralnie.
Ja wolę.
prostu nie ma na co. Runda druga!
Runda druga!
Słone czy słodkie?
To co macie?
Trzy, cztery.
Trzy, dwa, trzy, cztery, a ja trzy, dwa, jeden.
Słodkie, słone.
Słone. Ja wiedziałam, że Ola da słone.
Ja wiedziałam, że też słodkie.
Ja wiedziałam, że ty dasz słodkie.
A ja wolę słone.
Ale zależy od humoru w sumie.
Mm, no mnie nie.
U mnie nie. Ja kocham słodycze.
Ja kocham słone.
No ja też zawsze jem dużo słodyczy, ale też zależy od humorku.
Ale w sumie wiesz, słone to też są na przykład chipsy. No dobra, tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ale tak czy siak jest bardziej słone.
To co? Runda trzecia? Runda trzecia!
Runda trzecia!
Psy czy koty?
Chyba damy tą samą odpowiedź, tak myślę.
Nie.
Ale ja mam wytłumaczenie.
Nie no, na pewno damy tą samą. Chyba.
Ola nie. Trzy.
Cztery.
Cztery! Są to koty.
Ja wiedziałam, że Ola da koty.
Mm.
Ko Ola ma vibe kota.
Serio? Ale masz psa!
Ja mam psa, bo ja się bardzo lubię bawić pieskami, ale że jeszcze się utożsamiam z kotkiem, to uważam, że kotki są o wiele fajniejsze.
Ola wygląda na takiego kotka.
I ja czuję, że koty są e, częścią mnie. Gdzieś w środku.
A ja mam pieski.
Też pieski, zobacz, co nawet Shih Tzu?
Narysowałam pieska.
Shih Tzu!
Ale pieski też są super słodkie.
Shih Tzu!
<laughs>
Ale marzę o kotku. Rudym najlepiej.
<laughs> Runda czwarta!
Runda czwarta!
Human czy ścisłe?
Ja mam teraz zagwozdkę, bo jestem na profilu humanistycznym i naprawdę ja wiem, jaki to jest trudny kierunek. Jednak niektóre ścisłe są po prostu chyba...
Znaczy, zacznijmy od tego, że jesteśmy w jakiś sposób
Kurczę.
Trzy, cztery.
powiązani ze sztuką, więc human, ale to wyłącznie dlatego, że
Human. Dałam human, tylko dlatego, że jestem na takim profilu w sumie.
ja nie dlatego, ale wchodząc bardziej w historię i to wszystko, to jesteśmy o wszystkie bardziej humanistyczne, bo ogólnie mamy otwartą głowę na więcej tematów.
Coś na językowym, ale wiecie.
Dla was opcji jest wiele w każdej, w każdej sytuacji, a ścisłe widzą po prostu przeważnie jedno rozwiązanie, bo tak jest matematyka, fizyka, każdy ma swoje logiczne rozwiązanie, znaczy logiczne, dla mnie nielogiczne.
Ja mam wrażenie, że w ścisłych jest bardzo dużo...
Runda piąta!
Runda piąta!
Pizza czy burger?
Trzy.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery! Ale kto sylabuje cztery?
Pizza, pizza.
Pizza. No i fajnie.
Pizza.
I czemu nie burgery?
To jest logiczne.
I ja nie przepadam w ogóle za burgerami.
Ja...
Ja lubię takie z maka, a jak wiecie, jakbym sobie miała sama w domu zrobić, a pizzę sami sobie możecie w domu zrobić.
To nie jest burger. Bułka, trochę sosu i kawałek trzy.
Ej, ale drwal jest dobry na przykład.
Nie!
Ja na przykład lubię te burgery, ale jakby...
Przecież go jesz przez cały czas.
On... Jadłam go raz w tym sezonie, sta!
Jak raz?
Dobra, według mnie dosłownie w Warszawie znaleźć dobrego burgera to jest cudo.
Jadłaś ze mną go dwa razy albo trzy.
No jeśli mam powiedzieć, to Dokończając to, co chciałam zacząć, <laughs> że ja po prostu burgerów nie jem, to może dlatego, że jest po prostu tam za dużo rzeczy, których nie lubię, albo których boję się spróbować. A w pizzy to jest zawsze to, co sobie mogę wybrać, nie?
A.
Na przykład w domu to co ja mogę zjeść? No, bułka, kotlet, serii, bułka. <laughs> Runda szósta!
Runda szósta!
Bruneci czy blondyni?
Czekajcie, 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 bo ja potrzebuję momencik, dobra?
Okej.
Jezu, jaka rozprawka.
Dobra.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Ja mam wypisane trochę marker, więc pozwólcie, że wam przeczytam. E, mam tutaj napisane bruneci, ale czasem blondyni, bo zawsze uważałam, że moim typem chłopaka y, są, w sensie moim typem y, chłopaka jest brunet z ciemnymi oczami, a teraz zauważyłam, że na przykład nawet na TikToku jak mi się wyświetlają jakieś filmiki, to ja mam takie, Boże, jaki słodki blondyn. I nie wiem, teraz mnie jakoś te, też ciągnie do blondynów i już sama nie wiem.
Bo generalnie to nie mam chyba takiego typu chłopaka z kolor włosów. Dla mnie to jest obojętne. Mogą być runda siódma.
Kolor włosów nie, ale fryzura jest ważna. Runda siódma!
Komedie czy horrory?
U, łatwo.
Łatwizna.
O! Ej, nie wiem. Zależy od humoru chyba, ale...
Sandy, ty zawsze jedno i to samo wybierzesz, bo...
Bo co? Poczekajcie, bo ja piszę.
Bo, bo zaraz ci powiem.
Dwa.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Dokładnie tak, bo ty jesteś strachliwa i się wszystkiego boisz.
Ja nie jestem strachliwa. Nie no, ja mogę...
Sandy, my pukamy, my pukamy w okno, po prostu, nie wiem, pukniemy w okno, żeby ptaszek na nas spojrzał, a ty się już zaczynasz bać, że ktoś nam okno puka.
A ty... O Boże! Nie, ale nie było takiej sytuacji.
Były takie sytuacje non-stop.
Sitnie? Go.
Ale nie, ale tak for real, ty się wszystkiego boisz. Ja lubię oglądać, jak ludziom nie wychodzi w związkach. Wszystkie te typu seriale są najlepsze.
No. Runda ósma!
Runda ósma!
K F C czy McDonald's?
<laughs> Ale jak powiedziałaś, um,
Ja odpowiedź, odpowiedź jest prosta. Amelka chyba, co nie?
no tutaj zależy, co zamawiamy, co nie? W takim miejscu.
Zależy od humoru totalnego, ale patrzę teraz na dzisiejszy dzień, na dzisiejszą sytuację, na moje tutaj e,
Dzisiaj. Wszystkie jesteśmy za tym samym.
Ale my zawsze K F C jemy.
No i już powiedziesz odpowiedź.
Prawie na
K F
K F C.
obiad K F C.
C.
Aczkolwiek powiem wam, no, że naprawdę kiedyś bym nie mogła wybrać, ale K F C jakoś teraz mam, nie wiem, większy sentyment, bo ja się bardziej najadam w tym K F C
Ja też maka bym wybrała kiedyś.
O
niż...
A mnie też bardziej jakoś smakuje ostatnio.
tak. A mi jakoś też bardziej smakuje.
Runda
Runda dziewiąta!
Dziewiąta.
dziewiąta!
Chill w domu czy wyjście na miasto?
Oj, nie śpiewam na głos jednak, kochany. Ja miałam osiemdziesiąt.
Trzy, cztery.
Cztery. No wolę po prostu sobie siedzieć w domku, chillować, przyjaciółmi w ogóle, przy-, oglądać Netflixa pod kocykiem.
W domu? Z przyjaciółmi?
No, no.
W sensie, no u mnie akurat...
Nie lubię wychodzić na miasto.
U mnie akurat do mnie, w sensie ja wolę wyjść na miasto, a bardziej nie tyle co nawet na miasto, co po prostu wyjście z domu nawet na przykład do kogoś. Nie wiem, ja u mnie, ja mam małe mieszkanie, co nie? I ja po prostu jak siedzę w domu, to się czuję taka, taka nie wiem, nie? Na przykład ja mam coś takiego, że jak sobie siedzę z rodzicami, na przykład gadam przez telefon, to się ja siedzę w drugim pokoju, rodzice w drugiej i mam zamknięte drzwi, to moja mama puka mi w ścianę, że mam być ciszej, także ja po prostu, że jestem głośną osobą, to po prostu lubię wyjść na zewnątrz, co nie?
<laughs> Okej.
To ja wybrałam wyjście, ale to w sumie Patrząc na teraz, bo to zależy totalnie od dnia, a że jestem w szkole w chmurze, to bardzo często jestem w domu, więc aktualnie bym wyszła sobie. Runda dziewiąta!
Runda dziewiąta!
Muzyka do płakania czy do tańczenia?
Zależy od humoru, ale
Patrzę na dzisiaj jak coś, jak to nagrywamy.
ja też patrzę na dzisiaj.
Czasami mówiłam, że piszę jak lekarz. No trochę.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Do tańczenia.
Taniec, przed tańca.
Do płakania!
Dzisiaj masz taki humorek do płakania?
W sensie nie, że mam taki humorek, ale no, no w sumie tak. <laughs> Jest.
Nie, że mam taki humorek, ale w sumie to tak.
W sumie jednak tak. Jakby, no nie wiem. Dzisiaj bym tak sobie posłuchała.
Obgadamy to dzisiaj, obgadamy na spokojnie.
Bym sobie tak posłuchała. No, myślę, że po prostu to zależy od humoru. Natomiast dzisiaj rano we trzy śpiewałyśmy driver, Driver's License i tak się <laughs> darłyśmy do tego.
Mhm.
No.
I stwierdziłam, że kurczę, mam dzisiaj taki humor na to i zrobiłabym tak.
Na takie piosenki po prostu, żeby wykrzyczeć, jak wszystkie emocje wyrzucić.
Tak, tak. I po prostu wyrzuciłabym tak akurat dzisiaj. Ale wiecie, lubię też muzyczkę do tańczenia.
A ja wybrałam taniec, bo jakoś mam taki dobry humor ostatnio i po prostu brakuje mi, wiecie, takiego czegoś, że wychodzi się na przykład, wiecie, wakacje, wychodzi się na jakieś pole, głośnik, jakieś Riptide i wiecie, i tańczycie sobie po prostu, to jest takie fajne, taki fajny klimacik.
No, to też.
A ja wybrałam taniec, bo, bo nie lubię słuchać smutnej muzyki, bo zmieniam się humor, od razu jestem smutna nagle e, i wszystko się psuje.
Ale czasem trzeba popłakać tak dla fabuły.
No ale popłakać to se można, jakiś powód, a nie do muzyki nagle.
No! Dobra, lecimy dalej.
Runda dziesiąta!
Runda dziesiąta!
Wielkie miasto czy wieś?
Ja wiem, że nasze odpowiedzi są tak różne.
Trzy, cztery.
Ja muszę gdzieś pisać.
Cztery.
Wielkie miasto.
Wielkie miasto!
Ej, nie wiem, mnie wielkie miasta przytłaczają po prostu.
Um.
Za dużo tam się dzieje, a ja czasami potrzebuję takiego miejsca po prostu do odpoczynku, żeby wychillować, żeby...
Okej, a teraz mam do ciebie szybkie pytanie. Wolisz faktycznie wieś, czy y, od dużego miasta, bo cię przytłacza, czy na przykład nie mogłabyś nawet mieszkać w miejscowości blisko jakiegoś dużego miasta?
No, jakiś Mogłabym mieszkać w miejscowości blisko po prostu dużego miasta.
Czyli to chodzi po prostu, że w centrum jakimś.
No dokładnie, nie mogłabym mieszkać, wiecie, w takim centrum. Na przykład nie chciałabym w Warszawie nigdy.
Mhm. Czaję.
Wolałabym tak, wiecie, pod na przykład.
A ja kocham wielkie miasta, kocham szumy, kocham harmider, kocham te światła. Kocham miasta, które nigdy nie śpią praktycznie. To są takie fajne, moim zdaniem, te. Ale jeśli miałabym wybierać, na przykład w Warszawie mogłabym zamieszkać, myślę, że tak, ale no byłoby to dla mnie trudne, pewnie też przyzwyczajenie. No i też jestem ja sama z małego miasta i po prostu takie, takie sytuacje, że znasz praktycznie każdego, no bo u mnie miasteczko ma jedenaście tysięcy i to jest takie dla mnie, nie, nikt nowy. A jak ktoś nowy na osiedlu pojawia, to od razu ej mamo, widziałaś?
No i... Kto to jest?
Przyjechał! Ktoś nowy!
Muszę to obgadać z panią sklepową!
No, trochę tak, dlatego tak wolę wielkie miasta.
Nie, to... A ja nie lubię małych miast, bo nie wiem, no to sama sytuacja, każdy ci tam zna. To jest...
Mhm.
A, nie, nie, dlatego wielkie miasta prywatne.
Runda jedenasta!
Runda jedenasta!
Lato czy zima?
Mam odpowiedź już.
Trzy, cztery.
Cztery.
Lato?
Lato.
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 No i lato. Czy trzeba tłumaczyć?
Lato jest super i o wiele lepiej się czujemy chyba wszyscy wtedy.
Są wakacje. Słoneczko, cieplusio.
Słoneczko, pozytywny vibe.
Tęsknię za latem.
Ja też tęsknię za latem. Można wtedy sobie wyjść.
Dobra, dziewczyny, jeszcze sześć miesięcy.
Aż sześć miesięcy.
Przy okazji wolne wtedy jest.
Damy radę. No, super.
Oj tam, oj tam będzie dobrze.
Potrzebuję lata.
Następne pytanko.
Runda dwunasta.
Runda dwunasta.
Podróż autem czy pociągiem?
Dobra. E, szczerze.
Ojeju, yy, ja nie mam zielonego pojęcia. Nie umiem odpowiedzieć na to pytanie.
No, mm, muszę już pisać. Napiszę takimi drukowanymi.
Trzy, cztery.
Cztery. Ło. Auto.
Auto.
Ja napisałam pociąg, ale tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu mam bardzo miłe wspomnienia z pociągami i jakoś tak mam teraz sentyment do tych pociągów. Jakieś takie, nie wiem, wspomnienia i tak dalej.
Ja co chwilę jestem w pociągu i bardzo kocham jeździć pociągami, ale to nie jest z własnej woli, po prostu nie mam auta i nie mogę nim jeździć.
Dosłownie. Jakoś tak w aucie wygodniej.
E, a w aucie mogę sobie pośpiewać, drzeć się.
Nie no, auto jest naprawdę super. Dlaczego ja napisałam pociągi?
Bo nie wiem.
Nie wiem. Mogę to skreślić?
No w aucie mogę się drzeć, śpiewać.
Jakby w pociągu musisz wziąć pod uwagę, że są tam też inne osoby i nie możesz jednak robić tego, czego chcesz.
Tak, i się powiesz coś, oni teraz cicho bądź. No, a jednak w aucie się
No pamiętam tę sytuację, jak my
Auto!
drzesz.
gadałyśmy sobie w pociągu, jakaś pani.
Auto!
Boże, ciszej!
Auto! Let's go.
Auto! Auto.
Następne pytanie.
Runda trzynasta!
Runda trzynasta.
Góry czy plaża?
Dobra.
<laughs> Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Plaża.
Plaża, ale nie w Polsce.
Plaża.
Plaża, ale nie w Polsce. W ogóle nie w Polsce.
Plaża, ale nie w Polsce.
Nie no, na plaży.
Nie, bo ale góry w Polsce na przykład są naprawdę okej, w sensie moim zdaniem są naprawdę ładne, aczkolwiek ja nie przypadam za górami, bo ja się strasznie szybko męczę wchodząc na nie i nie daję rady, dlatego tak jakoś
Są, są, są.
Lamus!
plaża.
Pamiętam.
Ale nie w Polsce.
Nie no, ja myślę, że dlatego, że po prostu co roku jestem na plaży w wakacje i po prostu mam dobre z tym też wspomnienia, dlatego też zawsze plaża.
Poznałem cię na plaży.
Niestety to już koniec tego odcinka. Mamy nadzieję, że Wam się podobał i troszeczkę więcej się o nas dowiedzieliście.
Nie wiem, czy uważacie tak samo jak my, ale jednak trochę nas już łączy. Mamy jakiś podobny tok myślenia, chociaż czasami znajdą się wyjątki.
No tak, czasem różnią się nasze odpowiedzi, czasem się zgadzamy, różnie bywa, ale różnice nie są wcale złe. Możemy też poznawać siebie, uczyć się od siebie różnych rzeczy, że świat jest przez to ciekawszy, możemy też poznawać siebie, e, próbować różnych po prostu innych rzeczy niż te, które zazwyczaj robimy. No i co? Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Możecie zostawić łapkę w górę, jeśli Wam się podobało, komentarz
Subskrypcję. I subskrypcję!
Lajka.
i subskrypcję!
<laughs>
Pa! Pa!